Ziemia, którą mi dajesz, nie jest fikcją ani bajką. Wolność, którą mam w tobie, jest prawdziwa, jest prawdziwa.
Tyle słońca w całym mieście, widziałeś tego jeszcze? Popatrz, o, popatrz. I drzewka rosnące, i kangurki skaczące stworzył Pan. I drzewka rosnące, i kangurki skaczące stworzył Pan.
Jestem Adam, to widać. Jestem Adam, to słychać. Jestem Adam, to widać, słychać i czuć.
To nie ja byłam Ewą, to nie ja skradłam niebo. W życiu dosyć mam łez, dosyć łez, dosyć łez, jestem po to, by kochać mnie. Bóg kocha mnie.
Takiego, jakim jestem, raduję się każdym moim gestem. Alleluja! Boża radość mnie rozpiera. Bóg kocha mnie, takiego, jakim jestem, raduję się każdym moim gestem. Alleluja! Boża radość mnie rozpiera.